Struktura i światło to tytuł pierwszej powakacyjnej wystawy, na otwarciu której gościliśmy z kamerą Master TV w Łukowskiej Galerii Prowizorium.
Po wakacjach w Galerii Prowizorium w Łukowskim Ośrodku Kultury rozpoczynamy nowy sezon takim przyjemnym tąpnięciem, wystawą Ariela Kuli. Niezawodny, jak zwykle czymś zaskakuje. Trzeba tu przyjść i obejrzeć, nie wystarczy obejrzeć relacji, zdjęć i nagrania, chociaż jesteśmy wdzięczni, ale to nie odda tego bogactwa faktur, światła, tej gry, tego rytmu lub zakłóceń rytmu. To już każdy sobie będzie interpretował, więc zapraszamy. Sezon jesienno-zimowo-wiosenny uważamy za otwarty i to z wielką przyjemnością mogę ogłosić. I zapraszam.
To jest wystawa lamp betonowych z dwóch tworzyw, czyli z betonu i ze styroduru. Styrodur to jest taki materiał styropianopodobny. No i tutaj ten styrodur był robiony za pomocą techniki, która tak troszeczkę przypadkowo odkryłem, poprzez wypalanie kwasem, różnego rodzaju chemią, acetonem technicznym, nitro, rozpuszczalnikami, benzyną i tak dalej. I w ten sposób powstały takie ciekawe wżery. Ogólnie ta cała ta wystawa to struktura i światło, to jest taki troszeczkę zabawa z takim przypadkiem, bo można mieć w pewien sposób kontrolę nad strukturą, czyli nad głębokością tej formy, tej struktury, natomiast reszta, jak to wyjdzie, to jest tak naprawdę czysty przypadek. I tak samo z formami betonowymi. Mamy matrycę, odlewamy, robimy, załóżmy matrycę jakiś w formie kwadratu, prostokątu, odlewamy i tutaj, tak jak widzimy, te wżery na tych lampach, to było robione taką technologią, że był lany beton, piasek, beton, piasek, no i ten piasek jak był sypany, no to takie przypadkowe struktury wychodzą. No później jak to stężeje, to rozbebeszamy tą formę i ten piasek po prostu wysypujemy, no i stąd wychodzą takie ciekawe faktury. To profesjonalnie można nazwać entropia. Entropia to jest taką miarą nieuporządkowalności i jest miarą jakby wyrównywania się stanów. I tutaj wkrada się pewien ten chaos. On w pewien sposób jest kontrolowany, ale nie do końca. Mamy tą samą matrycę, ten sam odlew, ale każda lampa przez tą przypadkowość jest inna, niepowtarzalna w swoim rodzaju.
Pracę Ariela Kuli już oglądaliśmy w Galerii Prowizorium. To jego druga wystawa w rodzinnym mieście.
Każdą premierę wystaw zaczynam właśnie od Łukowa, dlatego że tu jestem <laughs> łukowianinem. Teraz mieszkam w Inowrocławiu, ale każda premiera to zaczyna się od Łukowa. Później te wystawy sobie jeżdżą po Polsce, po targach, po Pyrkonie, po Komikonie, po innych tam wystawach. Ogólnie skupiam się na takich większych, takich typowo fantastyka, bo lubię to malować.
Bo lubię takie tematy z tego względu, że nie maluję na przykład jakichś widoczków, koni w galopie, bo uważam, że to już ten temat jest mocno wyeksploatowany i maluję takie rzeczy, tak jak w tym cyklu Człowiek, Maszyna, Tożsamość, maluję takie rzeczy, technikę, sieci neuronowe, rozwój cywilizacji, w tym, gdzie jest umiejscowiony człowiek i ten cały postęp technologiczny. I to jest taki, uważam, że to jest świeży temat, który nie jest wyeksploatowany i który warto podjąć go i w malarstwie, żeby też no, pokazać wpływ na jednostkę, jak to się przekłada.
Wystawę Struktura i światło można oglądać w Galerii Prowizorium do 28 września.